Cześć, witajcie kochani, z tej strony Tomek Rymanowski, RehaFit Academy. W dzisiejszym filmie nauczę Cię, jak likwidować ból z boku uda, z boku stawu kolanowego. Jeżeli czujesz napięcie, dyskomfort właśnie w tym obszarze, bo jesteś osobą aktywną fizycznie, ewentualnie jesteś po zabiegu, po urazie lub widzisz, że Twoje nogi mają tendencję do tego, by ustawiać się w koślawym bądź szpotawym ustawieniu, to ten film jest tym bardziej dla Ciebie. Techniki są bardzo proste pod warunkiem, że wiemy, z czym pracować. I dziś przeprowadzę Cię przez te techniki krok po kroku. Jak popatrzymy na nasze udo od boku i to, co łapię sobie teraz szczypcowo, to nic innego jak moje pasmo biodrowo-piszczelowe. Jak napinam mięsień czworogłowy uda i zadrę jeszcze dodatkowo do góry palce i stopę, to ta struktura, jaką jest pasmo biodrowo-piszczelowe, robi się wyraźniejsza, łatwiejsza w palpacji. I będziemy pracować właśnie z obszarem, który znajduje się nad pasmem biodrowo-piszczelowym, a więc o tu, troszeczkę od boku do stawu rzepkowo-udowego i na głowie bocznej czwórki, ale także wejdziemy sobie pod napięcia znajdujące się pod samym pasmem biodrowo-piszczelowym, a więc troszeczkę w stronę dwugłowego uda, przyczepu końcowego, ale też wejdziemy sobie na dwójkę zaraz pod krawędzią pasma biodrowo-piszczelowego. No bo kochani, jeżeli mamy tendencję do tego, by nasze kolanko ustawiało się zarówno czy to w koślawości, czy szpotawości, to niestety i obszar boczny uda, i obszar przyśrodkowy będzie na tym cierpieć. Jeżeli chodzi o samo rozluźnianie pasma biodrowo-piszczelowego, niestety nie da się go wyrolować, nie da się go rozciągnąć, rozluźnić. Jest to struktura, która jest zarządzana przez dwa mięśnie, przez mięsień naprężacz powięzi szerokiej i mięsień pośladkowy wielki. I jeżeli mamy jakiś problem na wysokości biodra i czujemy napięcie w obszarze pasma biodrowo-piszczelowego, które bardzo często wstępuje do łydki, to musimy także zwrócić uwagę na to, co dzieje się na wysokości biodra. Natomiast dziś chciałbym skoncentrować się właśnie na tym obszarze. A więc usiądźcie w takiej pozycji jak ja. Najpierw napnijcie mięsień czworogłowy uda, zadrzyjcie troszeczkę palce do góry i stopę. Mamy tutaj mięsień czworogłowy, mamy boczną część tego mięśnia i jak będziemy szli sobie w dół, to wyczujecie takie pasmo włókien, które ustawia się właśnie w pionie. W zależności od tego, jaką macie masę mięśniową mięśni nóg i ile macie na tych nogach tkanki tłuszczowej, to pasmo biodrowo-piszczelowe będzie bardziej bądź mniej widoczne i wyczuwalne. Natomiast gwarantuję Wam, że u każdego ono się znajduje. A więc pierwszy punkt, czyli tutaj ten obszar tuż nad górną krawędzią, tak to sobie nazwijmy, pasma biodrowo-piszczelowego, Zaczynam sobie rozpracowywać. Technika jest bardzo prosta, bo składam 3-4 palce pod pewnym kątem złączone w takie szponiaste ustawienie dłoni, w taki haczyk i staram się być tuż właśnie nad pasmem biodrowo-piszczelowym, tak jak chciałbym się tymi palcami wśliznąć, kochani, pomiędzy pasmo biodrowo-piszczelowe, powiedzmy, że to jest pasmo, a to jest czwórka, którą de facto pasmo biodrowo-piszczelowe w jakiś tam sposób będzie przykrywać, to staram się być tutaj na krawędzi. I to jest pierwsza technika, pierwszy chwyt, gdzie pracuję sobie troszeczkę do góry, do dołu, robię taki ruch jakby rozmasowywania, jakby tarcia, ugniatania. Mogę spróbować pójść troszeczkę jakby do góry, czyli tak jakbym takim hakiem próbował troszeczkę ten mięsień czworogłowy rozkleić, odseparować od pasma biodrowo-piszczelowego. I teraz jak naciskamy ten punkt, to bardzo możliwe, że będą pojawiać się w obszarze Waszych stawów kolanowych, w obszarze Waszego stawu rzepkowo-udowego, czy też generalnie kończyny dolnej objawy bólowe, dyskomfortowe, które znacie, które towarzyszą Wam w trakcie przysiadów, jazdy na rowerze, czy też w trakcie codziennego funkcjonowania, bo oczywiście nie musimy być osobami aktywnymi fizycznie, aby zmagać się właśnie z takim problemem. A więc zobaczcie, tutaj mam czwórkę, a tu wyraźnie widać, jak spycham pasmo biodrowo-piszczelowe w stronę maty. I tym, kochani, między innymi zajmujemy się w trakcie kursu Trening Medyczny, który mam przyjemność dla Was prowadzić. Jeżeli to trafia w Wasze potrzeby, w Wasze zainteresowania, to wystarczy wejść na stronę i sprawdzić terminy najbliższego szkolenia. Chętnie z Wami się spotkam na sali wykładowej i przekażę Wam na żywo tę wiedzę, którą dzielę się z Wami tutaj na moim kanale. Tak więc serdecznie zachęcam, serdecznie zapraszam. Jeżeli jesteś młodym fizjoterapeutą, masażystą, jeżeli jesteś osobą aktywną fizycznie, jeżeli zmagasz się z takimi dysfunkcjami, bądź myślisz o tym, by się przebranżowić, a jest to bardzo przyszłościowa, obiecująca branża z perspektywami, jeżeli chodzi o trening medyczny, jeżeli chodzi o fizjoterapię, jeżeli chodzi generalnie o ruch i wszystko, co z tym koresponduje, no to oczywiście widzimy się na szkoleniu, widzimy się na sali treningowej. No bo jeżeli mamy taką dysfunkcję, to pewnie przyznasz mi rację, nie da się jej inaczej rozwiązać, aniżeli poprzez właśnie takie techniki. Poprzez techniki z masażu, fizjoterapii, treningu medycznego. Bo cóż z tego, że zaaplikuję sobie w cudzysłowie jakiś lek przeciwbólowy, przeciwzapalny na moje dolegliwości związane z koślawym ustawieniem stawu kolanowego, Skoro lek nie ma żadnej, że tak to nazwę, siły, by z tej koślawości w sposób mechaniczny wyciągnąć mój staw kolanowy. A więc muszę to masować, muszę to trenować, tak więc ta branża ma olbrzymie perspektywy, świetnie rokuje i myślę, że będąc młodym, czy też już człowiekiem z jakimś stażem pracy, jeżeli tym się interesujesz, to warto się nad tym poważnie zastanowić, nad kierunkiem zostania trenerem medycznym, no czy też fizjoterapeutą. O tym to oczywiście nie wspomnę, bo jako fizjoterapeuta wszystkich młodych i też starszych, którzy myślą o jakiejś zmianie, zachęcam, by iść w tym kierunku. Mamy rozpracowany ten punkt. I teraz, jak mamy pasmo biodrowo-piszczelowe, to żebym mógł troszeczkę swobodniej, łagodniej wejść w ten obszar dystalnego, dalszego przyczepu mięśnia dwugłowego uda, to wystarczy, że delikatnie zegnę swój staw kolanowy i tutaj mam wypalpowaną dwójkę i mam pasmo biodrowo-piszczelowe. Czyli teraz tu staram się zahaczyć i staram się wejść palcami, o nawet ten chwyt, jeżeli mam rękę prawą od dołu, a prawą od góry, wydaje się sensowniejszy, ma on więcej precyzji. Staram się rozmasować o te punkty. Wejść sobie troszeczkę wyżej, troszeczkę niżej, poszukać takiego punktu, gdzie czuję sporo napięcia, gdzie praca z tym punktem, z tym obszarem będzie odpalać ewentualnie znane mi dolegliwości bólowe, dyskomfort, bo zarówno w przypadku czwórki i dwójki, jak mamy tutaj dużo punktów takiej miejscowej przeczulicy, to oczywiście, pewnie wiecie to z doświadczenia, to udo będzie napięte, będzie bolesne, no i najbliżej z tego obszaru jest do stawu rzepkowo-udowego i kolanowego, tak więc tu będzie się pojawiać sporo napięcia, czy to w ruchu wyprostu, czy to w ruchu zgięcia, czy przy różnych innych aktywnościach. Tak więc szukam sobie tego obszaru i zobaczcie, że tak naprawdę jeżeli ja uwzględnię strukturę, jaką jest pasmo biodrowo-piszczelowe, ale w odniesieniu do pracy z nim w taki sposób, że ja pracuję na górnej i dolnej krawędzi pasma biodrowo-piszczelowego blisko stawu kolanowego, to ma to jak najbardziej sens. Mogę oczywiście tych napięć szukać troszeczkę wyżej, idąc po czwórce, tak samo po dwójce. A więc odpowiadając na często zadawane mi pytanie, jak pozbyć się bólu na wysokości samego pasma biodrowo-piszczelowego, no właśnie w taki sposób. Muszę mieć elastyczność w bocznym przedziale uda i muszę mieć odpowiednio silny pośladkowy wielki i odpowiednio elastyczny, ale także i silny naprężacz powięzi szerokiej. Muszę zadbać także o osiowe ustawienie mojej kończyny dolnej i o to, by pracować w pełnych zakresach, o to, by dbać o elastyczność, o siłę moich mięśni nóg.
Popatrzeć także na sylwetkę, na miednicę, na ustawienie kręgosłupa. Tak więc jeszcze raz nawiążę do mojego autorskiego szkolenia. No, o tym wszystkim mówimy. Tak więc niezależnie od Twojego poziomu zaawansowania, myślę, że, a właściwie jestem przekonany, wyciągniesz bardzo dużo z tego szkolenia. Tak więc jeśli jesteś osobą początkującą, no to jest to super zastrzyk wiedzy, zdobycie nowych narzędzi, które pozwoli Ci pracować z tego typu dysfunkcjami, czy to w obszarze Twoich nóg, czy też z Twoimi znajomymi, rodziną, przyjaciółmi, czy też podopiecznymi, patrząc na to pod kątem typowo zarobkowym. A jeżeli jesteś osobą już naprawdę zaawansowaną, to też będzie to fajna forma poukładania wiedzy i myślę, że też dowiesz się czegoś nowego. Przedstawię Ci moje spojrzenie, to jak ja pracuję z tymi dysfunkcjami, tak więc myślę, że warto. Jeżeli mam wypalpowaną czwórkę, jeżeli mam wypalpowaną dwójkę, to myślę, że w trakcie tych technik czuliście, że te dolegliwości się odpalały w obszarze stawu kolanowego czy też rzepkowo-udowego. Po wykonaniu takiego masażu, który trwa 5-10 minut, warto pójść w reedukację ruchową. Co mam na myśli? Jeżeli miałeś problem z tym, by wykonać głęboki przysiad, wykrok, czułaś jakiś dyskomfort w trakcie spacerów, w trakcie jazdy na rowerze, to warto po wyciszeniu tej informacji bólowej zaprogramować na nowo swój ruch. I tutaj nawiążę do tego, dlaczego ludzie myślą, że rolowanie, rozciąganie nie działa, mimo iż wykonują je regularnie. Kochani, jeżeli będziemy wykonywać tego typu techniki i później nie będziemy reedukować się ruchowo, a więc nie będziemy się przestawiać, nie będziemy uczyć się na nowo danego ruchu, to cóż z tego, że ja wymasuję to kolano albo wyroluję, wyrozciągam i pójdę do domu i w żaden sposób nie nauczę się, nie będę wyrabiał u siebie nowego nawyku ruchowego. Tak więc jeżeli wykonałeś te techniki, to warto poświęcić kilka minut, by popracować z tym ruchem, który wcześniej sprawiał Ci ból, dyskomfort, w którym pojawiało się ograniczenie ruchomości. Moi drodzy, w dzisiejszym filmie to wszystko. Do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych. Pozdrawiam Was. Cześć!